Unknown, show clear.
Cześć. Dzisiaj będzie mniej strzelania, natomiast więcej gadania i pokazywania, dlatego że dzisiaj e, będzie film o latarkach. O latarkach, ponieważ wczoraj wróciłem z kolejnych zawodów K S I, zawodów ciemno jak w, trzy kropki, zawody I P S C, e, które odbywały się po zmroku od godziny szesnastej i które polegały na bieganiu po torach i po lesie z pistoletem lub z P C C i latarką. Dlatego dzisiaj ten film. Wszystkie latarki, które dzisiaj testuję, to latarki firmy Olight. E, różne modele i różne wersje, e, tych modeli. Pierwsza latarka zamocowana na pistolecie P C Z P dziesięć C to wa-, latarka Olight P L dwa. Ten zestaw wczoraj wziął udział, e, w zawodach. Zobaczcie, jak bardzo ładnie, e, ta latarka pasuje do tego kabłąka i do tego, gdzie trafia, e, palec wskazujący. Druga latarka to jej odmiana Pro, czyli Valkyrie P L Pro, zamocowana na pistolecie W I S. Tutaj to już tak ładnie nie wygląda i do tej latarki palcem sięgnąć jest trudno, właściwie nie jest to, e, możliwe. Trzecia latarka to seria Baldr, czyli latarki wyposażone poza, e, poza światłem, wyposażone także w laser. E, tutaj się to bardzo ładnie dosięga, natomiast włączanie w tym przypadku jest góra-dół, trochę, nie, tylko góra, e, trochę inaczej niż w serii Valkyria. I czwarta latarka to latarka też z laserem, tym razem na strzelbie. E, latarka Olight Val-, e, Baldr, również w odmianie Pro, e, z laserem właśnie. Tak wygląda szkło latarki po strzelaniu na zawodach około stu pięćdziesięciu strzałów. Ja wymyśliłem taki domowy sposób na to, żeby tą latarkę, e, wyczyścić. Używam, e, płynu do dezynfekcji rąk i patyczka do uszu. E, ta, to szkło to jest na szczęście prawdziwe szkło, nie jest to plastik, więc tego się nie da tak łatwo zarysować. E, I I nie jest to też, nie jest to też podatne na jakieś takie zniszczenie, jak powiedzmy, gdyby to był plastik i rozpuszczalnik. Pomaluśku schodzi. Na zawodach wczoraj powiedział mi jeden z uczestników, że jest sposób, ktoś to polecał, który polega na tym, że to szkło przed strzelaniem należałoby posmarować wazeliną. Wygląda już trochę lepiej. Zaraz jeszcze to papierem wyczyszczę. I zobaczymy, jaki to jest efekt. Powinno być jak nowe. Jak dla mnie jest, jest super. Ponieważ wiedziałem, że na zawody pojadę właśnie z tą C Z-tą, to zamówiłem do niej kaburę, która pasowałaby także pod latarkę. Pod tą Valkyrie P L dwa. I, i taką kaburę dostałem. To naprawdę fajnie i ciasno tu siedzi. Natomiast nie pasuje tutaj już, i to jest przykre, żaden z modeli Baldr, bo nie zmieści się w kaburze. Ani ten, ani ten maluszek bohaczy. I taka jest prawda o, o kaburach do latarek. Trzeba je zamawiać pod konkretny model latarki i jest to w zasadzie niewymienne. Jeśli chodzi o zapięcie, to ono jest bardzo podobne w każdej z tych latarek. Każde jest takim dwupozycyjnym, dwupozycyjną dźwignią realizowane. Tutaj zaciskają się dwa takie, takie wąsy na szynie. Natomiast co ciekawe, w modelu, w modelu P L dwa te wąsy domyślnie są rozsunięte i zapinamy je dopiero na sztywno tą dźwignią. W modelu P L Pro domyślnie są zsunięte, a można je rozsunąć i założyć na latarkę. Zastanawiałem się, po co to jest, ale chyba wiem, być może ta wersja Pro, gdyby komuś zdarzyło się niechcący odpiąć latarkę na broni, to ona się i tak trzyma, chociaż nie już tak pewnie. Natomiast gdyby zdarzyło się to w modelu P L dwa, sorry, oślepiłem Was, to odpięcie latarki powoduje jej odpadnięcie.
Podobnie jest w modelach Baldr, z tym, że w obu tych latarkach domyślnie szyna jest, znaczy mocowanie szyny jest zaciśnięte. Tak żeby test był uczciwy, w tych latarkach, które będę testował i które mają zwykłe baterie, <clears throat> baterie C R sto dwadzieścia trzy, wymienię je na nowe. Nie wiem, jak długo ta latarka może przeżyć na tych bateriach. Tego nie będę sprawdzał, bo pewnie świeciłaby bardzo długo. Trzeba uważać na plus minus. Trzeba podnieść taką klapeczkę i zatrzasnąć. Mamy świeże baterie. Ło, świecą jak szalone. Dwie z tych latarek mają możliwość ładowania wewnętrznych akumulatorów. To robi się przy pomocy dołączonego do zestawu kabla. On tutaj się przymagnesowuje. Czerwona dioda oznacza, że bateria jest rozładowana, zielona, że jest naładowana. Natomiast ta ładowarka od latarek Baldr nie pasuje do latarek Valkyrie. Ta jest od zestawu, więc się ładnie przylepia. Ta od Baldra ma odwrotną biegunowość i się przyczepić tego tutaj nie da. To jest dla mnie troszkę zastanawiające. Dobra, chciałem Wam pokazać, jak te latarki działają w zupełnych ciemnościach. Dlatego schodzę do mojej absolutnie ciemnej piwnicy. Wszystkimi czterema latarkami oświetlę tę samą ścianę i w kolejności będzie to Valkyrie P L dwa, Valkyrie P L Pro, Baldr Mini i Baldr Pro. Tak świeci pierwsza, tak świeci druga, tak świeci trzecia i tak świeci czwarta. Wykorzystam jeszcze tą ciemność i sprawdzę, czy te punkty lasera różnią się w obu latarkach modelu Baldr. To jest wersja Pro, To jest wersja mini. I teraz po prawej Pro, a i po lewej mini. Czy jest jakaś różnica? Ja jej nie dostrzegam. Taki laser ma sens oczywiście wtedy, kiedy widać go na tarczy. Więc zrobię tak. Powieszę jakoś tą kartkę na drzewie i odejdę na powiedzmy pięćdziesiąt kroków i sprawdzę, czy będzie widać na tej kartce punkcik. A jeśli nie będzie go widać, to będę zbliżał się tak długo, aż go zobaczę. Na pierwszy ogień Valkyrie Baldr Pro, laser włączony i tam daleko, daleko, daleko stąd, o, widać ją teraz w środku kadru, jest biała karteczka. Nie widzę żadnego punktu. Macham latarką i próbuję znaleźć. Zaraz spróbuję to naprowadzić. Eee, o. I teraz nie wiem, czy w kamerze to widać. Kropka lasera ślizga się w kartce. Odejdę, bo udało mi się znaleźć ją. Jeszcze widzę. Jeszcze widzę. Jeszcze widzę. Jeszcze widzę. Jeszcze widzę. Eee. Tak, ręka mi się trzęsie, ale ta kropka się ślizga po kartce cały czas. Zielony laser, jak wiadomo, widać znacznie lepiej od czerwonego. Cały czas widzę tą kropkę, ale już trudno ją ustabilizować na, na kartce. No to są już granice tak naprawdę. Nie, teraz przestałem widzieć. Policzymy kroki. Raz, dwa, trzy, czterdzieści, raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, pięćdziesiąt, raz, trzy, cztery, pięć. pięćdziesiąt pięć kroków, czyli w przybliżeniu pięćdziesiąt metrów. Na tym dystansie przestałem widzieć kropkę z lasera Baldr Pro. Teraz druga latarka Baldr, a, Baldr mini. Zrobię odwrotnie, włączę laser I teraz to bardzo ładnie widać. I będę odchodził, próbując cały czas tą kropkę widzieć. Idę do tyłu. Mam nadzieję, że nie wpakuję się w drzewo. Na razie nie ma problemu z widocznością. Jak idę, to mi się ta kropka bardzo buja, ale jak wstanę, to potrafię to jeszcze ustabilizować. Najgorzej jak się zgubi tą kropkę z kartki. O, tego lasera już nie widzę, a odszedłem na mniej niż pięćdziesiąt kroków. Nie, już nie widać. Świeci? Świeci. Oj, nie chcę sobie dać po obiektywie. Świeci. Dobra, to jest granica. Liczymy kroki wstecz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzydzieści. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czterdzieści. Więc ten dystans jest trochę mniejszy. W obu latarkach bateria jest świeża. Więc można przyjąć, że ten laser ma ciut mniejszy zasięg, co i tak jest nieźle, bo ja pamiętam kiedyś mój pistolet Kimber Micro, który też miał laser. To był laser taki fabrycznie wbudowany, czerwony, i ja go nie widziałem nawet z dwudziestu pięciu metrów. Ta latarka świeci z mocą tysiąca dwustu lumenów, to jest P L dwa. Latarka P L Pro świeci z mocą tysiąca pięciuset lumenów. Latarka P L mini świeci z mocą tysiąca, przepraszam, ta świeci z mocą sześciuset lumenów i Baldr Pro świeci z mocą tysiąca trzystu pięćdziesięciu lumenów. Każda z tych latarek ma taką e, funkcję, że gdy e, elektronika wyczuje, że te latarki się przegrzewają, to obniży ich moc do bezpiecznego poziomu. Różnie to z tymi poziomami bywa. Ta z sześciuset schodzi na sto, ta z tysiąca trzystu schodzi na bodajże na, na sześćset czy na pięćset, już nie pamiętam. Każda ma takie zabezpieczenie i teoretycznie po, po minucie każda z nich powinna zejść z trybu maksymalnej jasności. To jak się one nagrzewają i to jak świecą w ciemności, pokażę Wam za chwilę w odrębnych ujęciach. Chciałem teraz sprawdzić, jak bardzo nagrzewają się te obudowy, te latarki wtedy, kiedy, wtedy, kiedy yy, będą świecić się, powiedzmy sobie, przez minutę. Zapalę je wszystkie. Do porównania zapalę też tego ProSeekera.
I zobaczmy, co tu się wydarzy. Zaczynamy od temperatury pokojowej, czyli dziewiętnaście dwadzieścia stopni. Specjalnie skierowałem je w tamtą stronę, bo bym przy takim strumieniu światła pewnie oślepł. Te latarki powinny przejść do słabszego trybu świecenia, te, które to mogą zrobić, wtedy, kiedy ich temperatura zacznie być już niebezpieczna. Ale widzę, że poza miejscem, gdzie jest soczewka i dioda, nie dzieje się nic szczególnie groźnego. Ta latarka może wygląda na odrobinę cieplejszą, trzydzieści pięć stopni. Ale jeśli chodzi o te miejsca, gdzie są włączniki, one nadal są chłodne. Patrzę na stoper. Jeszcze chwilę. W porównaniu tak wygląda ciepłota mojej dłoni. Tu mamy pięćdziesiąt stopni, trzydzieści osiem, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden i trzydzieści pięć. Jeszcze dziesięć sekund. Żadna z nich nie przeszła w bardziej oszczędny tryb. Wbrew pozorom bardzo trudno jest pokazać w kamerze, jak świecą te latarki. Dlatego dzisiaj jestem w lesie, pada śnieg. No i spróbujemy. To jest pierwsza latarka Valkyrie na pełnej mocy. Ten śnieg trochę nam to podświetla, ale ona działa w taki właśnie sposób. Teraz Valkyrie Mini. To jest Baldr, ten większy z laserem. I teraz Baldr Mini. Też na maksa. Zaczynamy, właśnie zaczynamy.
Dobra. Load and make ready. Sir. Dobra. Shooter, are you ready?
Gotowy?
Stand by!
Są tacy, którzy chodząc z bronią na co dzień mają na niej zamocowaną latarkę. Ja tak robić nie będę. Kabura ta pod latarkę staje się dużo bardziej obszerna i tak jak chodzenie z tą kaburą jeszcze mi nie przeszkadza, tak wsiadanie do samochodu zaczyna być i zapinanie pasa szczególnie zaczyna być kłopotliwe. Jak dla mnie jest jeszcze jedna rzecz, która jest lekkim zagrożeniem przy używaniu latarki. To, to wyszło wczoraj podczas, podczas zawodów. Bardzo łatwo jest pomylić ruch, który włącza latarkę, z ruchem, który ściąga spust. Dlatego latarki na broni używać nie będę. To tyle. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w następnym filmie.